Zadanie pierwsze, czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, egzamin ósmoklasisty. Adam zapisał w przypadkowej kolejności podane w programie radiowym wartości temperatury odnotowane pewnego zimowego dnia o godzinie dwudziestej trzydzieści w Zakopanem, w Wiśle, w Karpaczu i Szklarskiej Porębie. Zobacz rysunek. I mamy tutaj piękny rysunek. Temperatura w Karpaczu była o sześć stopni Celsjusza wyższa niż w Szklarskiej Porębie, a w Wiśle była niższa niż w Zakopanem. Temperaturę minus pięć stopni Celsjusza zanotowano w i cztery odpowiedzi mamy do wyboru. W zadaniu szukamy najpierw takich temperatur w Karpaczu i w Szklarskiej Porębie i wiemy, że różnica między nimi wyniosła sześć stopni Celsjusza. Mamy liczby wszystkie ujemne, więc patrzymy, gdzie między nimi różnica to sześć stopni. Tu różnica między minus osiem i minus pięć to trzy, tu różnica to dwa, tu różnica jest jeden stopień, a tutaj mamy różnicę sześciu stopni, a z treści zadania wynika, że w Karpaczu była o sześć wyższa niż w Szklarskiej Porębie, czyli wyższą temperaturą to minus dwa stopnie. Czyli tutaj będzie Karpacz, a tu będzie Szklarska Poręba. Szklarska. Dalej wiemy, że w Wiśle temperatura była niższa niż w Zakopanem. W Wiśle była niższa, a niższa to minus pięć. Czyli tu będzie Wisła, a to będzie Zakopane. Pytanie jest takie. Temperaturę minus pięć stopni Celsjusza zanotowano w, w Wiśle, czyli zaznaczamy odpowiedź D. Przypominam, że najmniejszą liczbą jest minus osiem, a największą to jest minus dwa. Z liczbami ujemnymi bywa trochę inaczej niż z dodatnimi, bo liczymy odległość od zera na osi liczbowej. Najdalej od zera na osi liczbowej oddalone jest minus osiem i to jest najmniej, najmniejsza temperatura. Tak samo wśród tych dwóch najmniejszą to jest minus pięć.